Czesław Ślimak, prezes Geotermii Podhalańskiej. Witam Państwa serdecznie. Firma nasza w tym roku obchodzi jubileusz dwudziestolecia. dwadzieścia lat temu było to przedsięwzięcie pionierskie w naszym kraju. Dzisiaj jesteśmy nowoczesną firmą, którą nawet wielu zagranicznych gości z różnych innych przedsiębiorstw naszej branży lub z uniwersytetów odwiedza i są zachwyceni rozwiązaniami technicznymi, technologicznymi, jakie są zastosowane u nas. Firma nasza obsługuje trzydzieści pięć procent rynku zakopiańskiego. Również w tym roku zakończyliśmy wiercenie kolejnego odwiertu produkcyjnego, który pozwoli na przyłączenie kolejnych pięciuset, może tysiąca budynków do naszej sieci ciepłowniczej. Mam nadzieję, że za kilka lat udział ciepła geotermalnego będzie większy niż pięćdziesiąt procent. Dzięki naszemu, dzięki działaniom naszej firmy powietrze w Zakopanem i na Podhalu jest znacznie czystsze. Zastępowanie paliw kopalnych stosowanych na Podhalu w piecach węglowych pozwoliło na zaoszczędzenie emisji ponad trzysta trzydzieści tysięcy ton emisji dwutlenku węgla, co ma oczywiście kapitalne znaczenie dla naszego regionu, regionu o no, niezwykłych walorach turystycznych. Myślę, że dzisiaj ze względu na to, że z jednej strony sytuacja firmy jest stabilna ekonomicznie, z drugiej strony stosujemy politykę bardzo umiarkowanych cen, nasza oferta jest bardzo dobra i konkurencyjna dla mieszkańców naszego regionu, stąd zainteresowanie podłączaniem do sieci geotermalnej jest dość duże. To stwarza pewien komfort dla nas pracy. Przyłączamy wiele, wiele nowych budynków, i tych, które się budują, ale również tych, którzy zamieniają dotychczasowe ogrzewanie, czy to olejowe, czy węglowe, na ciepło geotermalne.